Wiedźmin Ronin, czyli nowa opowieść postaci mangi od C D Projekt Red już na finalnym etapie produkcji, Ripout, czyli horror science fiction, który robi ogromne wrażenie swoim rozmachem, z oficjalną zapowiedzią, wielkie problemy Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa, o reklamie Steam Decka, która zdradza sporo ciekawych informacji na temat urządzenia i jednej z najciekawszych modyfikacji do Wiedźmina jeden, która została ostatnio zaktualizowana i dodaje bardzo ważne elementy, dzięki którym polskie community, nie znające dobrze angielskiego, będzie mogło się z nią zapoznać. Także ja was witam bardzo serdecznie na Lootboxie, jak zawsze o godzinie szesnastej zero zero. Przed filmem zostawcie jeszcze łapkę w górę, suba z dzwonkiem, no i najlepiej jakiś komentarz, a ja bez przedłużania oczywiście zaczynam. Najlepsze ceny gier tylko na eneba kropka com. A z kodem LOOTBOX zaoszczędzicie jeszcze więcej kasy. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Od jakiegoś czasu słyszało się o mandze w uniwersum Wiedźmina zatytułowanej Wiedźmin Ronin, która, jak można łatwo wywnioskować, będzie toczyła się w Japonii i opowie nam nową historię wykreowaną przez między innymi Rafała Jakiego, który jest członkiem zespołu C D Projekt Red i to właśnie on jest w dużej mierze odpowiedzialny za tę mangę. Będzie to stustronnicowa opowieść, która wciągnie nas w całkowicie nową historię, a dodatkowo otrzymamy jeszcze piętnaście stron opowiadania, które zostało wykreowane przez artystów zaproszonych specjalnie przez twórców projektu. Otrzymaliśmy ostatnio oficjalną informację, że prace nad ostatnim rozdziałem zostały właśnie zakończone i już wkrótce, czyli za około miesiąc, odbędą się zamówienia na nowe wydanie. Ronin będzie dostępny na Kickstarterze i to właśnie tam można zapoznać się z tym, jak to wszystko wygląda. Dostępne będą dwie wersje, czyli standardowa oraz kolekcjonerska, a biorąc pod uwagę to, że prace zostały właśnie ukończone, to pewnie niedługo ruszy jakaś akcja marketingowa i wraz z nią możliwość zakupu. Ogólnie moim zdaniem manga w uniwersum Wiedźmina to jest naprawdę mega fajny pomysł i szczerze, może nawet przekonam się do mang właśnie dzięki temu, że została ona usadzona w takim uniwersum, bo w sumie jeszcze nigdy nie miałem z tym do czynienia, ale skoro tworzą ją tacy artyści i w dodatku jeszcze C D Projekt Red, to chyba będę musiał po nią sięgnąć. Pochwalcie się koniecznie w komentarzach, jak zapatrujecie się na projekt i czy jesteście zainteresowani, a ja przechodzę do kolejnej informacji. Jeśli czekacie na jakąś grę w klimatach Dead Space i lubicie rozgrywkę w dobrym klimacie ze znajomymi, to mam dla was świetną wiadomość, bo niedawno otrzymaliśmy kolejny trailer pewnej produkcji, a dokładniej Ripout. Jest to horror science fiction, w którym będziemy zmuszeni zmierzyć się z potworami na statku kosmicznym, ale oczywiście w kooperacji. Twórcy poinformowali, że tytuł rozwija się cały czas zgodnie z ich założeniami. Właśnie ten trailer z fragmentami rozgrywki jest drugim materiałem, który zwiastuje tę produkcję i pewnie kolejne materiały, w których zobaczymy już datę premiery. W obecnym filmie widzimy lokację, jaką jest zapewne jakiś statek lub baza kosmiczna, a poruszać będziemy się w perspektywie pierwszej osoby, co pozwoli na większą imersję podczas chodzenia w ciemnych pomieszczeniach i poszukiwania źródła problemu, czyli właśnie, jakby nie było, dość przerażających potworów. Tak jak wspomniałem, będzie to alternatywa dla fanów Dead Space'a i szczerze, mimo tego, że nawet nie znamy ceny, daty premiery, czy tego, ile kontentu nam gra zaoferuje, to uważam, że jednak na trailerze wypada fajnie i ma potencjał na spory rozwój, szczególnie że jest w kooperacji. Moją ciekawość budzi również wyposażenie, bo w kilku scenach widzimy taki oto karabin, który jak sami możecie zauważyć, zmienia się od czasu do czasu na coś, co rzuca się na naszych wrogów. Twórcy, odnosząc się do trailera i jego odbioru, wspomnieli, że są niezwykle dumni z tego, że zdołali opublikować pierwszy materiał z tego, co nadal tworzą. Dodali również, że zależało im na tym, abyśmy częściowo poznali to, z czym będziemy mieli do czynienia, czyli właśnie petguny i wrogów. Co do daty premiery, bo pewnie to intryguje was najbardziej, to jeszcze jej niestety nie poznaliśmy. Ale z tego co wiem, to planowana jest na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, co naturalnie może ulec zmianom, ale biorąc pod uwagę ten optymistyczny scenariusz, to pewnie zagramy już niedługo. Co istotne, to już teraz możecie dodawać ripout do swojej listy życzeń na Steamie, a zapewne za jakiś czas pojawią się tam ciekawe informacje na temat tej produkcji i chodzi mi tutaj naturalnie o wymagania sprzętowe czy screenshoty z samej rozgrywki. Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa jest przełomową częścią serii i co się z tym wiąże, znalazł również ogromne zainteresowanie wśród graczy. Niedawno ruszyły zamknięte beta testy na konsole i pecety, natomiast spotkały się ze sporymi problemami, gdyż wykryto błędy na konsolach od Sony, a dokładniej PlayStation pięć. Niestety nie wiadomo dokładnie, o co chodzi, a wiemy jedynie, że błąd ten całkowicie uniemożliwia odpalenie gry. Twórcy, odnosząc się do całej sytuacji, wspomnieli, że błąd został ujawniony już na testach przed oficjalnym startem bety i zdecydowano, że posiadacze tych konsol nie będą mogli zagrać, dopóki nie zostanie to wszystko załatane. Naturalnie nie są to jedyne testy, które się odbędą, a dodali również, żeby zapisywać się na kolejne, które odbędą się już wkrótce. Z niecierpliwością czekam na informację, co dokładniej było problemem z wersją na tę konsolę, bo jeśli uniemożliwiał on odpalenie tytułu, to musiało być grubo i w sumie dziwi mnie, że wyszło to dopiero teraz, bo spowodowało to spore zamieszanie i pewnie niechęć u niektórych fanów, ale cóż, błąd zostanie pewnie niedługo naprawiony. Dodatkowo fajnie by było, jakby posiadacze PlayStation pięć dostali, nie wiem, jakieś bonusy właśnie z tej racji, a zresztą zobaczymy to wszystko za jakiś czas, a ja oczywiście przechodzę do kolejnego newsa. Valve prężnie promuje swoje nowe dzieło, czyli Steam Decka, bo dokładnie dwa dni temu otrzymaliśmy oficjalną reklamę, która promuje urządzenie jako najmocniejszy handheld na rynku, który oczywiście umożliwi nam zabranie ulubionych gier w każde miejsce na ziemi. Wspomniano oczywiście o gałkach analogowych, triggerach czy innych udogodnieniach, takich jak touchpad, ekran dotykowy czy żyroskop, ale co najistotniejsze, dodano również, że Steam Deck umożliwi streamowanie gier na inny komputer, co jest bardzo ciekawą funkcją i rzekłbym nawet, że jedną z najciekawszych. Przenośny P C od Valve ma zadebiutować rzeczywiście w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, lecz do osób, które myślą, że można go kupić tak po prostu, to niestety, ale grubo się mylicie i oczywiście wiem, że osoby, które na bieżąco śledzą ten temat, są już zaznajomione z tematem, ale pozwólcie mi wyjaśnić dla tych, którzy nie do końca zdają sobie sprawę, jaką taktykę założyło sobie Valve. Chodzi tutaj o to, że Steam Decka oczywiście możemy zamówić, a w zasadzie możemy go zarezerwować, ale bez gwarancji, że otrzymamy go jeszcze w tym roku albo w następnym, bo już niedługo pewnie będą takie sytuacje.
Nie jestem do końca pewien, jak to wygląda w tym momencie, ale jeszcze niedawno rezerwując sobie własny egzemplarz, można było napotkać się z sytuacją, że przyjdzie nam dopiero w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nie jestem pewien, jak to jest teraz, ale możecie dać znać, jeśli wy zakupiliście ten sprzęt. Dodam również, że dostępny będzie na razie jeden wariant kolorystyczny i mowa tutaj naturalnie o kolorze czarnym, ale projektanci mają wziąć się niedługo do roboty i stworzyć modele, które będą wyróżniać się na tle innych. Zresztą pewnie po premierze zobaczymy mnóstwo customowych urządzeń stworzonych przez graczy, które będą powalały na kolana. Pierwsza część popularnego Wiedźmina od C D Projekt Red ma już prawie czternaście lat na karku i dalej cieszy się może nie sporym, ale jednak zainteresowaniem, chociaż wiadomo, można to różnie interpretować, ale przechodząc do sedna. Nad grą pracuje dalej wielu moderów i co ważne, aktualizują oni swoją pracę, dodając nowe lokacje, misje czy dubbing. Chodzi tutaj o moda Maskarada, który oferuje nam całkowicie nową przygodę dla jednego gracza. Jego historia kręci się wokół zabójstwa, a Białowłosy ma za zadanie odkryć tożsamość przestępcy, co jak widać nawiązuje do kryminałów i jest dość nietypowe, ale jednak interesujące. Akcja toczy się na Podgrodziu, a napotkamy tam karawanę kupców z Vengerbergu, którzy wyglądają bardzo podejrzanie. Lokalna ludność oczywiście ma swoje zdanie na temat zaistniałej sytuacji i wiąże ze sprawą Dopplera, który jest tam dość nielubiany. My mamy za zadanie oczywiście przesłuchać wszystkich świadków i sprawdzić wszystkie tropy oraz zobaczyć, czy zawinił Doppler, czy może jednak ktoś całkowicie inny. Za maskaradę odpowiedzialna jest grupa Infreet. Niedawno wypuścili aktualizację jeden dwa, która zmienia całkiem sporo i wśród tej listy znajdziemy między innymi polski dubbing, dla wielu postaci, autorską ścieżkę dźwiękową, nowe lokacje, więcej przeciwników, zaktualizowany instalator i wyeliminowanie wielu błędów, które utrudniały rozgrywkę. Otrzymaliśmy ostatnio oficjalny polski trailer do Maskarady, który zaczyna się dialogiem między Geraltem a Regisem o tym, czy Wiedźmin planuje zostać w Corvo Bianco i pielęgnować winnicę, czy może ma zamiar podążać szlakiem i wykonywać swój pierwotny zawód. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, to naturalnie nawiązuje to wszystko do dodatku Krew i Wino z Wiedźmina trzy. Następnie mamy już przedstawione szczegóły dotyczące samej modyfikacji, a cały materiał zostawiam wam w opisie. Jak widzicie, Wiedźmin jeden, mimo tego, że jest już dość leciwą produkcją, bo tak jak wspomniałem wcześniej, ma on już praktycznie czternaście lat, to jednak dalej powstają do niego modyfikacje, co jest dość zadziwiające, szczególnie że mamy taką dwójkę, do której tworzenie modów jest chyba dużo łatwiejsze. Jest ona chyba najbardziej przystępna dla moderów, no ale skoro twórcy zdecydowali się na taki krok, to naprawdę podziwiam i ode mnie wielki props za taką akcję, bo nie porzucają oni fanów swojego projektu na pastwę losu.